Kochani, chcę Wam pokazać widok z miejsca, w którym pracuję i mieszkam od kilku dni. To jest najwyższy budynek w Cali, w Kolumbii, z widokiem właśnie z 30 piętra. Cały budynek ma 42 piętra, natomiast to miejsce, w którym się zatrzymałem, jest na 30 piętrze. Także właśnie z takim widokiem przepięknym pracuję, ale chciałem Wam też pokazać jeszcze jedną rzecz, dużo ciekawszą i myślę, że ważniejszą. Dzisiaj dostałem potwierdzenie od dziennikarki o tym, że właśnie się ukazał wywiad ze mną, który jakiś czas temu robiliśmy. Także w magazynie Well możecie przeczytać wywiad ze mną o podróżach, o podróżach duchowych, czyli o tym wszystkim, co robię od blisko 10 lat. Kilkadziesiąt grup ze mną było, więc tutaj właśnie moje wnioski, doświadczenia. Także jeżeli macie ochotę, to zachęcam Was gorąco do tego, żeby zapoznać się właśnie z tym wywiadem.